Witam w moim skromnym warsztaciku. Dziś będziemy sobie przerabiać dwunastowoltowy akumulator Ryobi z ogniw niklowo-kadmowych na litowo-jonowe. To akumulator już pozwoliłem sobie rozedrzeć. Tu są jego wnętrzności. Tutaj już coś było kombinowane, cudowane. Jako że to jest akumulator dwunastowoltowy, no to zrobimy sobie pakiecik trzy S. Tutaj miejsca troszkę mamy. Tu się troszkę podrzeza. Tu wejdzie nam jeszcze jedno ogniwko. Założymy sobie B M S-a trzy S. Nie, może jakoś tak wsadzimy. Może tak. Akumulator robię dla znajomego. Znajomy nie ma ładowarki w ogóle do tego akumulatora i tak sobie pomyślałem, że może od razu wsadzimy tutaj przetwornicę. Wyprowadzimy sobie tutaj wejście na zasilacz komputerowy od laptopa i, i, i byłoby takie sprytne coś.
Zamawiając płytkę z P C B Way, określamy sobie jej długość, szerokość, ilość warstw, z jakiego materiału ją chcemy zrobić, grubość płytki, minimalny odstęp ścieżki, minimalny rozmiar otworu, jako, jakiego koloru chcemy mieć płytkę, jakiego koloru chcemy mieć napisy, czy chcemy złącze krawędzowe, czy nie, czy chcemy mieć cynę ołowiową, bezołowiową, rodzaj przelotek oraz ile chcemy mieć miedzi na jednostkę powierzchni. Zamawianie płytek w P C B Way jest łatwe i szybkie.
Może przetwornicę damy tutaj, a może damy tutaj. No zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. No jakby się uparł, to moglibyśmy zrobić nawet na czternaście woltów. Ale nie, ma być dwanaście po dwanaście. No przetwornicę nawet można by upchać tutaj, w tym dzyndzlu, ale myślę, że to będzie troszkę bardziej nawet kłopotliwe, niż jakbyśmy ją chcieli po prostu wsadzić tutaj do środka. Tylko musimy pamiętać, że ona będzie się troszkę grzała i trzeba ją odizolować od ogniw. Zastosujemy sobie ogniwa L G H D dwa. Tutaj wybrałem jakąś partię. No i wybierzmy sobie, co my tu mamy takiego najbliższego, żeby to ładnie wyszło. Myślę, tak będzie ślicznie. Jeszcze sprawdzimy sobie impedancję. dwanaście zero dwa, dwanaście jeden i dwanaście dwa. Myślę, że jest bardzo zbliżona. Założymy sobie przekładki.
Taśma stalowa niklowana grubości zero przecinek dwa. To zróbmy sobie próbny zgrzew. Ustawiłem wartość dwadzieścia pięć. Zobaczymy, czy wystarczy. No, mamy dwa otworki, możemy zgrzewać. Czyli tak, myślę, że to mogę już nawet na zewnątrz połączyć już mniej więcej tak. Od spodu na B M S-a damy taśmę kaptonową. Czyli tak, tu będziemy mieć główny minus, to sobie tutaj blaszkę od razu poprowadzimy dotąd. Tu jeszcze spód B M S-a wzmocnimy sobie taką taśmą duct tape. Dobra, to mamy. I teraz tak, musimy sobie wyprowadzić tutaj dalszą część stąd na, na to ogniwo. Czyli nam się będzie łączyć tutaj plus z tym minusem, a tu będziemy mieć główny plus. To jeszcze zanim tamto skończę, to tutaj możemy sobie wyprowadzić, bo tu minusa już mamy. Prawda, nie jest jakiś bardzo giętki, no ale niech będzie. Ja już się go troszkę skróci. Wyprowadzimy sobie stąd jeszcze plusa i zalejemy to gorącym klejem, żeby tam się trzymało. Tutaj damy sobie troszkę cieńszy przewód, damy sobie, ile tutaj mamy? szesnaście A W G. I tak, to jednak nie będzie ustawione w tą stronę, bo tutaj jest główny plus i główny minus, czyli te dwa pola. I one tutaj, no, przewody się tu za bardzo nie zmieszczą, więc damy to w drugą stronę. Jakoś tak. Ten przewód przez to będzie troszkę za krótki, więc ten przewód damy dłuższy. Co tu jeszcze zrobiłem? Usunąłem te konektory, także będzie tutaj nam się łatwiej przylutować niż tutaj kabelki wkładać, przykręcać. No, będzie troszkę niższa przez to. Ta przekładka, która tam była na spodzie, wygiąłem ją, założyłem troszkę kaptonu i tutaj będziemy mieć taką wyściółkę dla naszej przetwornicy. Ona będzie się troszkę grzać i chcę ją odizolować od ogniw.
O, jakoś tak by sobie to było. Dobra. Zobaczmy, czy żyje. Dobra. I teraz wyjście przetwornicy podłączamy tutaj. No i świeci nam się ciągle czerwona dioda. Chyba będziemy musieli tu dać, dodać jakiś przełącznik. To nam może troszkę rozładowywać pakiet. No zobaczmy, jaki tu nam prąd płynie. No kurde, dużo. czternaście mili. No w tą stronę trzynaście. No nieważne, no taki prąd to już jest za duży. No to jednak nie obędzie się bez przełącznika. Ten jest jakiś trzypołożeniowy, to może nie. No może taki. No jakoś tak to będzie musiało być. Tu mam taką nową makitę, oczywiście podróba. No właśnie osiemnaście woltów. Ech, a trzy ogniwa. Ale chodzi. No mniej więcej się trzyma. Oczywiście to wszystko na próbę tylko. Ale tak super dokręcić się tego nie da. Pewnie kapniemy to jakimś gorącym klejem. No tu mamy wiertełka z frezem. Jeszcze nigdy ich nie używałem. No myślę, że jest dobra okazja. O i tak by sobie to wyglądało. Zapomniałem odpauzować, co tutaj zrobiłem. No umieściłem to gniazdo, przylutowałem przewody. Użyjemy sobie zasilacza Toshiba piętnaście woltów sześć amperów. Tutaj możemy sobie sprawdzić, czy jest wszystko dobrze podłączone. Mamy piętnaście czterdzieści osiem. No to co, lutujemy powoli głównego plusa, głównego minusa.
Powoli będziemy to upychać wszystko. Aha. Już się coś zwarło, ale nie wybuchło. Ech. No nie wiem, czy nie uszkodziłem tej przetwornicy. Ale się wszystko okaże. Tylko tak, no nie podłączymy tego do, do przełącznika. Później nie będziemy mieli nawet jak sprawdzić napięcia, jakie tu nam wychodzi z przetwornicy. Hmm. Czyli przełącznik będzie jednak na końcu podłączany. No wstępnie by było, no wstępnie by było. Hmm, zobaczmy, jakie tu nam napięcie wychodzi. No, jak pięknie, prawie, prawie jest. No nic, musimy sobie tak, nie ma tu za bardzo tego jak przyłożyć. Będziemy sobie troszkę pokręcać i sprawdzać. dwanaście pięćdziesiąt dziewięć, dwanaście sześć, dobra, to by było dobrze. Yy, tylko tak, akumulatory pasowałoby, żeby były rozładowane. Ale zobaczmy, jaki tu mamy prąd w tym momencie. Nie mam prądu. Wymieniłem przetwornicę, zostawiłem te, to na wkręcanie. Może tak zostanie, może to jeszcze przelutuję, zobaczę. No ale teraz co ciekawe, świeci się na zielono. Wcześniej tam się coś świeciło na czerwono. <clears throat> Czyli jednak ją gdzieś zepsułem w międzyczasie. Pewnie wtedy jak dotknąłem tą baterią gdzieś tam od spodu. Ale cóż, trzeba było sobie wcześniej zaizolować.
Dobra. I to zobaczmy ten prąd. Mamy jeden przecinek sześć ampera, jeden przecinek pięć. Powiedzmy, że sobie chcemy ustawić troszkę mniej. Ale może to jest maksymalny prąd i musimy dojść do miejsca, w którym się to wyreguluje. O, już jesteśmy. dziewięćset trzydzieści dziewięć mililimetrów, no to powiedzmy, że chcemy sobie troszkę więcej powyżej ampera. No i mamy amperek.
Czyli zasadniczo mamy gotowe. Tylko kwestia jest taka, że kolega ma ładowarkę, bo to robię dla kolegi, ma ładowarkę trzydzieści dwa wolty i u niego będę musiał to wszystko od nowa ustawiać. Więc na razie tak to zostawię. Kolega przyniósł zasilacz na trzydzieści dwa wolty, ale przetwornica strasznie się grzeje. Ma szukać jakiegoś takiego mniejszego. Robiłem testy i na piętnastu woltach prawie nic się nie grzeje. No jest ciepły, ale, ale w granicach normy. To co tu jeszcze musimy zrobić? Musimy jeszcze wyprowadzić sobie diodę na zewnątrz, sygnalizującą nam ładowanie. Znaczy ładowanie, no stan naładowania. Będziemy chcieli wyprowadzić tą diodę na zewnątrz. Oczywiście wymienimy ją na taką malutką trzy milimetrową. I tu mamy do niej rezystor. No i ten rezystor i tą diodę będziemy musieli usunąć. No i wsadzić rezystor i diodę odpowiednią. I wymontujemy sobie ten konektor, żeby nam nie przeszkadzał. Teraz wyprowadzimy sobie przewody tutaj z tego punktu i z tego punktu. Hmm. Jak podłączałem do tych większych diod, to było dwadzieścia mililimetrów. Tutaj wychodzi dziesięć. Ale może właśnie do tych małych diod to tyle wystarczy. Nie no, świeci super. Nic więcej nie trzeba. Kurde, teraz tak mnie tknęło, że tu jedna dioda nie wystarczy. Muszą być wprowadzone dwie diody, bo jakby ta ładowarka była wolno stojąca, to powiedzmy ta dioda by się świeciła, wkładamy baterię, ona gaśnie i jak się naładuje, to się znowu zaświeci. Ale teraz ona nam od razu będzie wyłączona, więc nie będzie wiadomo, czy to się ładuje, czy się nie ładuje. Więc musimy wyprowadzić też tą drugą diodę. Czyli w sumie na jednej diodzie też by to zrobił. Czyli jakby była tylko ta niebieska, to powiedzmy tak. Tylko jak włączymy tak, to już się świeci. Dziwne to, no dobra. Podłączamy zasilanie. Świeci się niebieska. Włączamy, niebieska gaśnie.
No dobra, no będzie i tak. Też jest ładnie. Więc tutaj jest blaszka i ona będzie się przesuwać. No nie bardzo ma się z tą tutaj z czymś zewrzeć, ale na wszelki wypadek zrobimy jeszcze zabezpieczonko z tej strony. No i tak by sobie to wyglądało. Znaczy, no wygląda jak akumulator, no tylko tutaj tym przodem się różni. No i zobaczmy, co się stanie, jak podłączymy akumulator. Zapala się na niebiesko i czerwona się lekko żarzy. Włączamy ładowanie. Zapala się czerwona. Akumulator tak zostawimy i jak się naładuje, powinno się zaświecić niebiesko. No i świeci na niebiesko, czyli wszystko elegancko. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.